Czy można przegrać z bankiem? Statystyki rynkowe pokazują, że 97% spraw sądowych wygrywają frankowicze, tylko 3% spraw wygrywają banki. Jakie są zatem powody, że w tych 3% spraw górą są banki? Zasadniczo powodów jest 5. Pozwy kierowane w sprawach, gdzie zapisy w umowach kredytowych w danym momencie nie pozwalają na skuteczne dochodzenie roszczeń. I tutaj ryzyko musi wyszacować kancelaria. Zła ocena stanu faktycznego i źle dobrana strategia procesowa. Na przykład zamiast sądu cywilnego właściwy jest sąd gospodarczy i odwrotnie. Nieprzychylne konsumentom sądy, sędziowie czy wydziały w poszczególnych sądach. To się jeszcze zdarza. Błędy procesowe pełnomocników i brak doświadczenia w sprawach frankowych. Zgodnie z zasadą prawnik od wszystkiego jest do niczego. I najgorsze, nieszczerość klienta wobec pełnomocnika. Należy kliencie ujawniać wszystko już na etapie analizy przedprocesowej. Nie warto niczego ukrywać, żeby potem nie przegrać na własne życzenie. A jakie są najczęstsze rodzaje rozstrzygnięć w przegranych procesach? Oddalenie pozwu w całości, zasądzenie roszczenia, ale przeliczenie go po kursie średnim NBP, częściowe oddalenie powództwa w zakresie kwot określonych w walucie, we franku. Oczywiście zawsze istnieje możliwość odwołania się do sądu wyższej instancji. Dobieraj jednak kancelarię w taki sposób, abyś nie musiał się odwoływać i abyś nie miał dodatkowego stresu. Masz kredyt we franku szwajcarskim lub innej walucie i chcesz unieważnić umowę? Nie trać czasu, nie czekaj, umowa nie unieważni się sama.